Wcale nam nie zależy na tym, żebyśmy zwiększali w skali roku jako urzędy górnicze, górnicze liczbę kontroli. Nie, nie taki jest cel. Po prostu jest zmiana akcentu, jak chodzi o przeprowadzane kontrole i zwrócenie uwagi na no, te rejony, o których mówiłem, szczególnie zagrożone. Czy, czy to jest sytuacja do końca normalna, taka jak powinna być? Chyba nie, proszę Państwa. Moim zdaniem w pewnym sensie tutaj wyręczamy przedsiębiorców, pracodawców, bo doszliśmy do wniosku po tej tragedii i po kilku innych spostrzeżeniach, że coś takiego jak audyt wewnętrzny w części kopalń węgla kamiennego po prostu nie działa. Są proste dowody na to. Jeśli urzędy górnicze są częściej w niektórych rejonach niż niektóre osoby kierownictwa kopalni, to znaczy, że my przejmujemy funkcję kontroli wewnętrznej. To nie jest sytuacja normalna. Jeśli urzędy górnicze zatrzymują pięćdziesiąt procent wszystkich zatrzymanych robót, a pozostałe pięćdziesiąt procent to są służby kopalniane, to nie jest sytuacja normalna. Sytuacja normalna jest wtedy, kiedy w ramach kontroli wewnętrznych zatrzymuje się dziewięćdziesiąt procent, a organy zewnętrzne dziesięć procent.